Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. W drugiej linijce opisu macie konkurs na kosę, wbijajcie, wystarczy doładować przynajmniej dwa i pół dolara na Hellcase z tym oto kodem, no i obejrzeć wideo. Powodzenia! Siemano, z tej strony Wowka, jesteśmy na Hellcase'ie. Będziemy otwierać sobie najlepszą skrzynię na calutkim Hellcase'ie, więc odcinek może być naprawdę konkretny. Po wejściu na stronę kod promocyjny, tutaj kod Wowka i ty, dodaje wam on dziesięć procent do doładowania i siedemdziesiąt centów na start. Doładować możecie sobie klikając tutaj Ozenem, kartą, wallet cardem, przelewami dwadzieścia cztery, gdzie jest Blik, krypto, płatność skinami, Sofortem, Neosurfem i macie też premium. Więc tak, o co chodzi z najlepszą skrzyneczką na Hellcase? Już wam pokazuję. Po zejściu niżej klikamy sobie trendujące skrzynie. No i tutaj mamy topowe skrzynki z całego Hellcase'a. Są to najpopularniejsze skrzyneczki na całym Hellcase'ie aktualnie. No i ja wybrałem z nich najlepszą według mnie, ponieważ e, cena pierwsza dwadzieścia dolarów, e, przystępna dosyć powiedzmy, jest dosyć droga, ale też nie jest, nie kosztuje dziewięćdziesiąt pięć tak jak ta. E, jest to na dodatek skrzynka eventowa, e, czyli dodatkowo przy otwieraniu dostajemy, słuchajcie, tokeny do, do eventu, które możemy sobie potem wydać i dodatkowo dostajemy skina. Więc to po prostu o tym zadecydowało, że ona będzie najlepsza. Tutaj mamy dostępne skiny, jakie są w tej skrzyneczce. Jest ich sporo, są naprawdę fajne. Niestety też bez kosek, ale nadrabiają to po prostu inne skiny, więc zobaczymy, jak ta skrzynia będzie po prostu funkcjonowała. Więc tak, przechodzimy sobie do bitwy. Hmm, wpisujemy sobie tutaj skalę. Będziemy szli pod... pod... Yy... Nie, dobra. Tak, czternaście skrzynek, pierwsza bitwa. Pierwsza bitwa, czternaście skrzynek, jeden na jeden. Kolejne bitwy mogą być, słuchajcie, już różne. Zapytacie, <laughs> znaczy zapytacie dlaczego. Dlaczego różne? E, Dlatego, że mm, będziemy robić bitwy według rozwoju sytuacji. Czyli na przykład pierwszą bitwę na przykład bym wygrał jakąś fajną kwotą, no to mogę sobie przyryzykować na przykład kolejną bitwę już na trzy osoby, bądź nawet na cztery. Jeśli przegram, no to wiadomo, też nie chcę ryzykować. Kiedy jestem w sytuacji ostatecznej, nie mam wyboru, też mogę polecieć czwórki, więc to jest naprawdę dynamiczne. Nie, kurczę, przeciwnik coś tutaj ciekawszego troszeczkę dropnął. trzydzieści trzy dolary, Decimator w StatTraku. Skin można powiedzieć, że dosyć spoko, ponieważ dał mu dosyć fajne prowadzenie w tej bitwie, chociaż bitwa swoje kosztuje, więc tutaj na pewno lepsze skiny powinny się pojawić niż taki Decimator. Frontside Misty mu jeszcze siada, trzynaście dolarów, całe szczęście nie jest to StatTrak ani nic podobnego.
Mm, Tutaj mamy też raczej takie średniawki właśnie, okej. Okay. Pięć skrzyneczek, co tutaj wypada w tej? Decimator, czy będzie? Dobra, czternaście dolarów, spoko. Nie, zawsze coś tam do przodu, no nie? Mm, ale do przeciwnika nam brakuje, no właśnie. Niestety brakuje nam trzy ostatnie, trzy ostatnie. Czy nadrabiamy w tym momencie przeciwnika? Ten skin raczej tego nie nadrobi. Przeciwnik robi sobie jeszcze większą przewagę. Mm, Co mogę powiedzieć? Na pewno to nie jest bitwa marzeń. Na pewno nie są to skiny e, najlepsze, jakie mogły wypaść, bo zdecydowanie lepiej tutaj na pewno może polecieć. Mm, To, co poleciało, no to zobaczcie, przeciwnik ma dwieście czterdzieści trzy dolary, bitwa była za dwieście osiemdziesiąt. Czyli to, słuchajcie, myślę, to jest dziesięć procent możliwości jedynie mm, tej oto bitwy. Zobaczymy, co będzie dalej, kurczę, no bo, no bo tutaj jest, trzeba się spodziewać dużo więcej. Mm, Decimator na starcie czternaście, czternaście, dobra, jest to samo. Znaczy to samo wartościowo mi chodzi, no nie? E, mój lepszy powinien być pięćdziesiąt sześć dolarów, dobra, tutaj jest pierwszy fajniejszy skinek, super. Leci pierwszy fajniejszy, dobra, tutaj mój. Ajajaj, statraczek u przeciwnika, ale ja mam przewagę ciągle <laughs> dzięki tamtemu skinowi, który mi wypadł. Nie, tutaj dwadzieścia dwa dolary, super. Nie, dwa dolary więcej niż wartość skrzyneczki. Dobra, ta bitwa dużo ciekawiej się zaczęła niż poprzednia. Myślałem, że ponownie będzie te pięćdziesiąt sześć dolarów, ale tak łatwo nie może być, tak kolorowo. Eee, patrzymy kolejne. Kurczę, podgania, podgania tutaj, ale bitwa mu, ta już będzie raczej zdecydowanie lepsza od poprzedniej. Nie, ta już powinna być dużo lepsza, przynajmniej tak się zapowiada na samym starcie. Hmm. Neo Noir zniszczony, Battle Skirt, dwadzieścia dwa dolki, super. Digielek wpada. Kolejny ten jest zniszczony dużo bardziej, no właśnie, więc będzie mniej warty. No ale dobra, ta bitwa, ta bitwa przynajmniej będzie profitowa, słuchajcie. A co jeszcze się wydarzy, zadecydują te cztery skrzyneczki, które mamy jeszcze do otwarcia, bo może być tutaj jeszcze coś mocnego. Czekamy ciągle na skiny. Ten frontside Misty, żaden, dobra, <laughs> żaden StatTrak dobrze jest. Nie żaden Factory New, żaden StatTrak. Nie. Kurczę, kurczę, nie, siedemdziesiąt cztery, sto, sto dziewięćdziesiąt pięć do dwustu z kawałkiem ostatni decimator, tak, sto, sto piętnaście, mamy to, mamy to, pięćset czterdzieści trzy, mówiłem, słuchajcie, ja to wytropiłem skrzyneczkę najlepszą. Nie, dobra, pięćset czterdzieści trzy dolary, moi drodzy, z bitwy za dwieście osiemdziesiąt, mega zwrot akcji na koniec bitwy, no bo tutaj wiecie, nagle zaczyna wygrywać przeciwnik, sytuacja niebezpieczna, ale ja tutaj wlatuję ze skinkiem za ponad stóweczkę, sto piętnaście, Decimator, Factory New, StatTrak nie zrobił tutaj e, robotę, nie ma co się oszukiwać, dobra, dobra, jest okej, jest okej, już coś mamy.
Mm. Aż kurczę, z tych wrażeń zapomniałem nazwę skrzynki. Dobra, no dwadzieścia dolarów kosztuje. O kurczę, więc weźmy sobie. O, dobra, jest. Jest, mamy ją, czekajcie. Ostatnia bitwa, ta będzie najmocniejsza, znaczy najmocniejsza. Najwięcej skrzynek, najwięcej skrzynek będzie, e, bo lecimy all-inem, lecimy all-inem. E, jeden na jeden, kurczę, czekajcie, coś mi się tutaj... E, czekajcie. Dobra, ile było? siedemnaście skrzynek? Czy siedemnaście chyba, tak? siedemnaście, dobra, tworzymy. E, czekajcie, może jakiś update jest. Zaczekajmy chwileczkę. Dobra, wszystko jasne. Mam trzysta trzydzieści cztery dolary, a ja próbuję zrobić bitwę za trzysta czterdzieści. Jestem genialny. Nie zgadza się. Dobra, stwórzmy sobie bitwę. Teraz już wszystko jest w porządku. No i tak, em, tutaj chwileczkę zaczekamy sobie, ale dosłownie tam chwilkę. Jakby ktoś tutaj się znalazł, no to bardzo chętnie zawalczę. Dobra, nie mamy żadnego chętnego zawodnika, więc tutaj bocik jak najbardziej będzie chętny, żeby ze mną zawalczyć. W tej oto ostatniej bitwie, właśnie, proszę nie bądź jakiś drogi, dobra, nie jesteś jakiś drogi, niepozorny famasik bardzo. Kolejny skin, tutaj mamy, słuchajcie, siedemnaście dolara, field tested, StatTraczków nie było niestety. Co mamy? Decimatorek bardzo zniszczony, Battle Skirt ewidentnie było już widać, że to nie jest nic fajnego. Mm. Tutaj też nic fajnego niestety. Yy, przewijamy sobie dalej. Dobra, Frontside Misty, jest i StatTrak, no niestety nie StatTrak, jest to Battle Skirt, Skirt Frontside Misty. Mm, I mamy, słuchajcie, ee, też słabego skina. Dobra, leci dalej, leci Decimator. Dobra, ej, daje nam prowadzenie, daje nam przeprowadzenie. Mm, Okej. Decimator, ładny stan, ale niestety, kurczę, nie jest. czterdzieści jeden dolarów za niego? Factory New mu poleciał, ja. Dobra, Factory New, Uspik mu poleciał, naprawdę mega niepozorny. No ale w stanie Factory New jednak kosztuje swoje. Mm, na razie bitwa zdecydowanie gorzej od poprzedniej. O, dobra! Mm, tak, dobra, StatTrak, StatTrak jest. StatTrak wbija i robi robotę. Dobra, Frontside Misty, aby nie ze StatTrakiem, nie ma StatTraka, super. Mm, mamy, słuchajcie, już tutaj zwrocik bitwy, Decimator wpada. No i Decimator niestety nie jest żadnym fajnym Decimatorkiem. Mm, jak to wygląda? Dobra, jest, nic tutaj się nie dzieje zbytnio. Dwie ostatnie. Dawaj Hellcase'ik, zarzuć jeszcze jakąś. Znaczy koski tutaj nie ma, no ale czymś fajnym i drogim i naprawdę będzie w porządku. Dobra, jeśli StatTrak, jeśli StatTrak, nie ma StatTraka. Dobra, ale jak ta bitwa, słuchajcie, wygląda? czterysta szesnaście dolarów. W tamtej było pięćset parę dolarów, czyli łącznie dziewięćset coś tam dolarów, no bo tu mamy szesnaście końcówkę, tu zostaje czternaście, tam było ze trzydzieści końcówka, więc troszeczkę tych końcówek tutaj jest.
Mm, ja bym, słuchajcie, zobaczę, czy mogę. Zobaczmy, czy mogę. Znaczy mogę, słuchajcie. Ja sobie sprzedaję i oczywiście, że mogę. Rzucimy jeszcze sobie smokiem, słuchajcie. Rzucimy jeszcze sobie smokiem. Jeszcze na odcinku nie rzucałem smokami, więc słuchajcie, gasimy pożar na Hellcase'ach, na skrzynkach w płomieniach. E, dobra, gdzie jesteście? W płomieniach. Dobra, e, skrzyneczka za czterdzieści, za czterdzieści dolarów. Jest to najmocniejsze, tutaj mamy ostatnie dropy. Losowy przedmiot. Balans może wypaść, mogą wypaść war, war taxy, czyli tutaj te, które możemy sobie wydać na skrzynki i tak dalej. No i random case'y. Od siedemnastu dolarów do stu trzydziestu. Więc takie są nagrody. Można zgarnąć po trzy skiny, więc patrzymy, słuchajcie. Rzucamy czterdzieści dolarów i smoke, słuchajcie, leci. Klikam. Klikam, rzucam smoke'a, słuchajcie. I co mamy? Dream Case'a, moi drodzy. Dobra, jest Dream Case'ik, pięćdziesiąt sześć dolarów. Więc jest oczywiście na plus. Zobaczymy. Otwieramy Dream Case'a, słuchajcie. Dream Case ze Smoke'a. No, wulkan. Ja, ale by było, żebym wulkana jeszcze zdobył, to by była moc konkretna. Że tutaj wulkan jeszcze siadł. osiem czterdzieści pięć niestety, ale blisko wulkana. Kurczę, mogło być to piękne. Pamiętajcie, że evencik ciągle trwa. Mm, tutaj możecie zdobywać tokeny. Z tego co widzę, otwierając skrzynki trzeba samemu, nie na bitwach, bo z bitw nie dostaliśmy. Ok, mam pięćset tokenów za doładowania. Koło wydarzeń, czy będzie startować? Aktualnie nie, ale ja sobie dobiję. Może pokażę na odcinku, może nie, bo już dużo razy pokazywałem. Mm, tutaj można sobie po prostu jakieś tam losowe skiny
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaki jest wasz wymarzony samochód i obok napiszcie, z ilu liter składa się wasz nick i nie piszcie nic więcej, żeby nie pomagać osobom, które nie oglądają do końca.
w kole fortuny sobie dropnąć. Jest też skarbiec, gdzie można sobie wpłacić i ma, mieć po prostu miejsce w rankingu. Jest też Faceit, czyli turniej, tutaj jest skrzynka społeczności, która zbiera tak jakby pieniądze na te turnieje, które możecie sobie brać udział tutaj faceitowe. Są to wingmany pięć na pięć, jeden na jeden, więc możecie sobie brać udział, fajna zabawa. Generator skinów, czyli tutaj na przykład sobie użyjemy go, czemu nie? Czekajcie, dwieście tokenów, dajmy dwieście tokenów. Okej, i te dwieście tokenów trzy pięćdziesiąt dwa, okej, mamy skina. Można też od razu w sklepie wydarzeń sobie kupić na przykład za te tokeny balans, skiny, skrzynki, nie jest dużo możliwości. Na koło, kurczę, nie wiem, czy będziemy czekać. Ja sobie je obczaję. Mm. Dobra, na razie nie ma graczy, dobra, już wiele razy pokazywałem, więc tym razem nie będzie, może w kolejnym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.